Rzadki denar Oktawiana Augusta, wybity w mennicy hiszpańskiej, prawdopodobnie w Colonia Patricia, z przedstawieniem na rewersie świątyni Marsa Ultora, zakończonej okrągłą kopułą. Tutaj niestety już jej mamy tylko fragment tej kopuły. W środku znajduje się triumfalny rydwan niosący akwilę. W odcinku S P Q R jest to denar, który pochodzi z aukcji dwudziestej drugiej e-aukcji Roma Numismatics z roku dwa tysiące piętnastego. Egzemplarz ładnie zachowany, z dobrym detalem, szczególnie na rewersie.